Kamera, akcja, Lexi! Bo jestem Lexi. Dzisiaj będziemy oglądać taki troszkę straszny film. W takich filmach nie wszystko jest takie, jakie się wydaje. Mój przyjaciel Chris używa różnych okropnych dźwięków, od których wszyscy mają ciarki i świetnie się bawią. Życzę wam miłego oglądania.
Nowy sąsiad wilkołak.
No dawaj, Heniu, zadzwoń do drzwi.
A może odpuścimy sobie ten dom?
Hejka!
Aaa!
O ludzie, to tylko ta nowa.
A wy to na co czekacie? Cukierki same się nie uzbierają.
No, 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 no. Dom pana Wilczyńskiego to raczej sobie darujemy.
Dlaczego?
Wiesz, niektórzy mówią, że on jest wilkołakiem.
Serio?
No mówię ci, kiedy jest pełnia, on się przemienia w wielkiego, strasznego wilkołaka.
Pół człowieka, pół wilka.
Cały owłosiony jest i ma wielkie, ostre kły.
Nie no, ja się nie boję. Pójdziemy tam razem.
Nie, my tam w życiu nie idziemy.
A ty pójdziesz?
Coś ty, ja tam też nie idę.
Ale nie ma się czego bać. Idziemy.
Ja się nie boję, ja się nie boję. Nie boję się. Ja się nie boję. Boję się!
To przecież tylko sowa, głuptasie. <laughs> To przecież tylko kot. Idziemy. To my!
Cukierek czy figielek?
No, jaki śliczny motylek i pirat! Wiecie, że dzisiaj tylko wy do mnie przyszliście? Ciekawe czemu.
Dzień dobry.
No nic, mam coś dla was. Małe pyszności dla maluszków.
Dziękuję.
No tak, <laughs> też dziękuję.
Miłej zabawy!
Widzieliście? Wcale nie jest wilkołakiem.
Właśnie, nie było się czego bać. Od razu wiedzia. A! A!
A!
Au, au, au!
Wilkołaki!
A!
Masz rację, Elu. Nie ma się czego bać.
To idziemy do następnego domu?
No jasne, że tak. Podobno pani Grobowska jest wampirzycą.
<laughs> Chodź, tato.
Uff, ale mam teraz gęsią skórkę. Nie mogę się doczekać naszego kolejnego filmowego spotkania. Do zobaczenia niedługo. Kamera, akcja, Lexi!